Przestań komplikować swój trading. Cena oprócz konsolidacji robi tylko dwie rzeczy. Albo idzie po liquidity, albo idzie po rebalans. I wystarczy, że wiesz, co aktualnie cena chce zrobić. Możesz dzięki temu oszacować, że cena właśnie idzie zrobić rebalans w danym fair value gapie, a następnie będzie chciała zaatakować liquidity. I zobacz tutaj na tym przykładzie, może na minutowym interwale niewiele tutaj widać, ale na piętnastominutowym widać, że mamy tutaj bardzo ładny bearish fair value gap i można było szacować, że cena chce iść po sell side liquidity, a idąc w górę jedynie, jedynie chce zrobić rebalans. Więc gdy tapnęliśmy takie piętnastominutowe C B, ja na minutowym interwale obserwuję bullish fair value gapy i obserwuję, czy przypadkiem cena nie będzie robić tutaj disrespektu tego bullish fair value gapa. I w momencie, gdy cena zamknie się poniżej, ja robię wtedy swoje entry, stop loss w momencie, gdy zamknie się świeca powyżej e, takiego zinwersowanego fair value gapa, a mój take profit to po prostu przeciwny target liquidity, przykładowo może być to dwa R. I jeżeli podoba Ci się content tego typu, zapraszam do obserwacji mojego profilu i zapraszam Cię na live, gdzie traduję tą strategią na żywo pięć dni w tygodniu, link w bio.